Nie mam wątpliwości, że w samorządach wiedzą, jak godzi, godzić zwaśnione strony. Wiedzą, co zrobić, żeby opracować, wypracować wspólną strategię. Przed nami wybory prezydenckie. Mamy znakomity duet. Ten duet to Tusk-Sikorski. Zróbmy wszystko, żeby stworzyć tercet. Tercet jeszcze lepszy. Tusk, Sikorski, Trzaskowski. Samorządy mogą nam w tym pomóc. Samorządy naprzód. Panie prezydencie, pan Łukasz Krupa, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chyba po raz pierwszy w historii, o ile pamiętam, samorządowiec z krwi i kości jest faworytem w wyborach prezydenckich. Jesteśmy przekonani, że Rafał Trzaskowski zostanie kolejnym prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, a dla samorządów to bardzo ważne, dlatego że zwłaszcza ostatnie lata rządów Prawa i Sprawiedliwości, Polski Ład i wszystko, co wokół tego się działo, pokazały, jak można polityką warszawską, nazwijmy to polityką rządową, osłabiać samorządy, jak można zabierać im autonomię, jak można poprzez ograniczenia i centralizację pewnych decyzji, ale też ograniczenia finansowe, trochę tak naprawdę ograniczać ich rozwój. Do tego wszystkiego brak transparentności w programach rządowych, które dotyczyły dzielenia pieniędzy, czeki bez pokrycia, które, które były masowo rozdawane, ale przede wszystkim finansowanie samorządów, pozostawienie im, im autonomii. To jest to, o czym dzisiaj musimy pamiętać i o czym musimy mówić. Rafał Trzaskowski nie tylko jako prezydent Warszawy wie doskonale, jak funkcjonuje samorząd, jakie są jego potrzeby jako, jako prezydent miasta stołecznego, ale też jest bardzo mocno zaangażowany w pracę Unii Metropolii Polskich, gdzie rozmawia z wszystkimi tymi największymi miastami o, o problemach.
W zasadzie tak naprawdę będę mówił w imieniu większości samorządowców, którzy tutaj się zebrali. Zebraliśmy się błyskawicznie, ponieważ Rafał Trzaskowski bardzo poważnie traktował zawsze nas i traktuje do dnia dzisiejszego i traktuje bardzo poważnie nasze problemy. W związku z powyższym my również bardzo poważnie traktujemy kandydaturę Rafała Trzaskowskiego na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To jest nasz kandydat, to jest kandydat z samorządów, ale nie możemy zapominać również o tym, że to jest kandydat, który był ministrem, że to jest kandydat, który był posłem do Parlamentu Europejskiego, sprawował również mandat poselski. W związku z powyższym faktycznie przebył już tą swoją drogę, taką, w której jego doświadczenie może i będzie na pewno kluczowe, żeby godnie reprezentować Polskę i Polaków na arenie międzynarodowej.